Itachi, gdy powiedział już całą prawdę Sasuke, odchodząc już z tego świata, przyznał, że popełnił wielki błąd, nie mówiąc mu wszystkiego od razu. Osobiście uważam to za niezbyt dobry pomysł, ale co jeżeli Itachi powiedział to tak pokrótce i rzeczywiście brał taki plan pod uwagę, przemyślany od początku do końca. Teraz postaram się go odtworzyć, oczywiście ze swojej subiektywnej perspektywy. To nie teoria, a bardziej fanfic i własne spojrzenie. Jak potoczyłaby się historia dwójki braci, jeżeli starszy z nich wybrałby inną drogę? Dzięki wielkie dla wspierających i jazda. Napięcie między wioską a klanem Uchiha z dnia na dzień eskaluje coraz bardziej. Niedługo punkt kulminacyjny, w którym Danzo przechytrzy Shisuiego, zabierając mu oko i tym samym zniszczy jego plan, który zakładał użycie Kotoamatsukami na Fugaku, aby ten nie atakował wioski. Plan Uchihów zakładał wzięcie Naruto za zakładnika, a następnie użycie na nim Mangekyo swojego lidera, aby kontrolować Kuramę, który ma służyć za taki straszak, żeby jak najbardziej bezkrwawo przejąć władzę nad wioską. Danzo od początku bał się, że to tylko odwlecze plan i w sumie najpewniej miał rację. Chciał w końcu wykorzystać okazję, na którą czaił się już od bardzo dawna, czyli bezpowrotnie wyeliminować zagrożenie, jakim uważał, że jest klan zrodzony ze zła, jak nauczał go jeden z jego mistrzów, Tobirama. Itachi więc nie ma wyjścia, wybrał wtedy ostateczny plan, dzięki któremu uniknie konfliktu, którego tak bardzo od dzieciństwa nienawidzi i przy okazji ocali Sasuke. Jednak ten plan zakłada doszczętne zdewastowanie, zmasakrowanie psychiki swojego siedmioletniego brata, zostawiając go na pastwę wioski i rządzących, którzy w większości byli temu klanu bardzo nieprzychylni. Nawet najinteligentniejsza postać nie ma prawa przewidzieć, co stanie się dalej, ale za to nawet zwykły kretyn jest w stanie sobie wyobrazić, że u małego dziecka to, co zaraz przeżyje, zmieni go na zawsze. Może popełni samobójstwo, albo mu całkowicie psychicznie odwali, co tak z perspektywy najprostszej logiki jest bardzo prawdopodobne. Lub zostanie w przyszłości przejęty przez Orochimaru, bo wierzenie, że to się nie stanie, było po prostu jak zakład i to z bardzo nieprzychylnym kursem. Ale stało się, a po wszystkim Itachi w końcu wyznał, że popełnił wielki błąd, nie mówiąc mu wszystkiego od razu. Powiedział, że gdyby miało się to zdarzyć raz jeszcze, to wszystko zrobiłby inaczej. Także niech tak się stanie. Itachi nie chciał, żeby jego brat przechodził przez tę masakrę i chciał wziąć odpowiedzialność za jego bezpieczeństwo. Nie wierząc Danzo ani mieszkańcom wioski, postanawia wziąć sprawę w swoje ręce. Ustalił z Tobim, że w zamian za pomoc w zniszczeniu klanu Uchiha, ten wraz z bratem dołączy do organizacji Akatsuki. Tłumaczenie w tamtym momencie wszystkiego siedmioletniemu dziecku mijało się z najmniejszym celem, dlatego tuż po wybiciu wszystkich Uchihów, gdy ten tylko pojawił się na skraju dzielnicy, pojawił się za nim Tobi i wciągnął go do swojego wymiaru Kamui. A Itachi ukradkiem wykończył swoich rodziców, obiecując, że weźmie pod opiekę Sasuke i osobiście zadba o jego bezpieczeństwo. Nastoletni Uchiha wyjaśnił Hiruzenowi swoją decyzję, dostał przy okazji misję infiltracji Akatsuki, następnie do nich dołączył. Po zapoznaniu się z zasadami Tobiego, który obecnie udaje głupawego śmieszka, przyszedł czas na rozmowę z przerażonym siedmiolatkiem. Itachi od początku wiedział, że to wszystko będzie długim i bolesnym procesem, ale na początku chciał być jak najbardziej bezpośredni. Chciał, żeby Sasuke przeżył szok, aby uaktywnić jego Sharingana. Tak więc Tobi wciągnął Itachiego do swojego wymiaru, a tam powiedział swojemu bratu wprost, że wyeliminował cały ich klan.
Oraz on sam uważany jest za martwego. Następnie namiastkę tego pokazał mu poprzez Sharingana. Wtedy bez słowa go zostawił. Sasuke kilka dni nie jadł, był w totalnym szoku i niedowierzaniu. Przebudził Sharingana, ciągle nie przyjmując tego wszystkiego do wiadomości, aż w końcu Tobi wyciągnął go do świata realnego. Tym razem to on z nim porozmawiał, mówiąc mu, dlaczego stało się tak, a nie inaczej. Obito wierzył, że w przyszłości Sasuke może grać dla Akatsuki, dla niego tak zwane pierwsze skrzypce. Odegra kiedyś kluczową rolę, więc chce jak najbardziej nastawić go przeciwko wiosce, w zasadzie nie musząc tego robić, po prostu powie prawdę. Na co ten z czasem zdawał się reagować coraz spokojniej i dojrzalej, jak na tak bardzo młody wiek. Wkrótce ten rozpoczął trening właśnie z zamaskowanym gościem, a Itachi czekał na odpowiedni moment, uznając, że to jeszcze nie czas tłumaczyć mu dość zawiłe rzeczy. Minęły dwa lata, Sasuke zaczynał godzić się ze swoim losem. Przyjął rzeczywistość taką, jaką jest, dalej nie rozumiejąc do końca, dlaczego stało się to, co stało i jak działają mechanizmy świata. Ciągle zadawał sobie pytania, był to w końcu jeszcze nieukształtowany bobas, który nie ma wyrobionego zdania na żaden z poważnych tematów. Aż w końcu do kryjówki Tobiego, gdzie ten ciągle przebywał z nim i Zetsu, którzy go pilnowali, przybył Itachi, uznając, że to już czas, aby wykonać pierwszy krok. Na widok swojego starszego brata Sasuke natychmiast zaatakował go z całą swoją mocą, co oczywiście było niczym przeciwko sile Itachiego. Ten dał mu się wyżyć, aż praktycznie stracił całą czakrę i padł ze zmęczenia. Wtedy Itachi powiedział mu całą prawdę, praktycznie powtarzając to, co powiedział mu Tobi, starając mu się dodatkowo między słowami tłumaczyć, dlaczego to musiało się stać, co wywołało w nim jeszcze większą nienawiść, tym razem do wioski. Słysząc to bez zastanowienia uznał, że Itachi został wykorzystany jako narzędzie przez wioskę, ale nie rozumiał jego decyzji. Według dziewięcioletniego Uchihy jego klan mógł przejąć wioskę, a Fugaku powinien nią rządzić. Itachi nadal starał mu się wyjaśnić mechanizmy, jakimi są konflikty, wojny, wioska, przyszłość, ale wiedział też, że słowami nie zdziała wszystkiego, a już na pewno nie teraz. On musi tego wszystkiego doświadczyć, żeby w końcu sam podjąć decyzję. Nie chciał, żeby jego brat stał się kryminalistą, który wiąże swoją przyszłość z Akatsuki, ale nie zamierzał go do niczego zmuszać. Uznał, że pokaże mu, jak działa świat, a on zrobi, jak uważa, akceptując to. Był też świadomy tego, że Obito będzie ciągle kierunkował go w stronę nienawiści, żeby w końcu w przyszłości wykorzystać jego moc. Niestety dla niego nie mógł panować nad wszystkim, ponieważ miał do wypełnienia misję z Juzobiwą, aż w końcu podczas jednej z nich jeden z mistrzów miecza zmarł w walce z młodym Mizukage. Chwilę później w ich organizacji pojawił się niespodziewanie Orochimaru, czyli jedna z osób, przez którą Itachi nie mógł zostawić swojego młodszego brata w wiosce na pastwę zwykłego losu i nieudolnych, nieodpowiedzialnych shinobi, a jak pokazuje historia, miał rację. Wężowy mistrz od początku coś kombinował, węszył, słuchał, aż w końcu dowiedział się, że kolejny z Uchichów jest jednym z przyszłych członków organizacji. I owszem, Itachi był jego obsesją, ale bardzo pragnął położyć też łapki na swoim planie B, którym był młodszy z braci. Zgrupował się z Itachim, ale nie zamierzał odkrywać wszystkich kart od razu, wyciągając łapę po Sharingana. Jeżeli połasiłby się zbyt szybko, to byłaby wielka szansa na to, że straciłby dosłownie dwie pieczenie na jednym ogniu. Obserwował więc dawnego członka Anbu Konohy, aż w końcu dowiedział się, gdzie szukać tego, czego chce. Pewnego razu udał się do kryjówki Tobiego, gdzie był pewny, że zastanie jedynie dziesięcioletniego Sasuke. I rzeczywiście tam był, ale Itachi dobrze wiedział, czego chce wężowy mistrz. Jego Były tak bardzo przewidywalne, że nie musiał nad tym wiele rozmyślać, a on sam nie potrafił się już dłużej powstrzymywać, wykonując ten ryzykowny ruch. Tutaj wywiązała się walka, a tym razem wężowy mistrz nie był w przyszłych planach Uchihy żadnego z trzech tutaj obecnych, ponieważ jest też tam Obito, stwierdzając, że Oro może być w przyszłości zbyt dużym zagrożeniem i dla niego, i dla jego ciągle polerowanego diamenciku, jakim jest Sasuke. Nieświadomy jeszcze aż tak wielkiej potęgi Sharingana, szybko przegrywa, a Tobi nie daje mu uciec, odcinając mu głowę, sądząc, że to koniec legendarnego Sanina raz na zawsze. Wszystko to obserwował Sasuke, poczuwając się przy tym bezpieczniejszy wśród organizacji i coraz bardziej rozumiał, dlaczego został zabrany z wioski, której obecnie nienawidzi. Gdy Sasuke miał już trzynaście lat, coraz bardziej asymilował się z Akatsuki. Wyrobił sobie nawet o każdym własne zdanie. Deidara, czyli ktoś nowy, był najbliżej jego wieku. Jego głupawy humor nie był w stylu Uchihy, ale ten najczęściej do niego zagadywał, chwaląc się swoją sztuką i próbując go przekonać, że jest to wiele lepsze od jego Sharingana. Mimo że uważa go za głupka, to nawet go lubi. Sasori to przedziwny człowiek i w sumie to nawet nie jest pewny jego człowieczeństwa. Mówi za to do niego najmniej, nieraz coś do niego burcząc, jak młody Uchiha stanie mu na drodze. Wygląda na to, że nienawidzi dzieci, Deidary, Hidana, Orochimaru i przede wszystkim czekać. Sasuke woli go unikać. Hidan jest najdziwniejszy, jednocześnie najzwyklejszy z nich wszystkich. Niby wydaje się zwykłym gościem, który dużo krzyczy, pożartuje, pokłóci się z Deidarą, Kakuzu czy Sasorim, ale gdy pewnego razu zauważył jedną z kłótni, której wkurzony Sasori przebił go na wylot, a Hidan wył z radości, to zaczął unikać go szerokim łukiem, a poza tym niezbyt go lubił. Kisame to osoba, która traktowała go z dużym szacunkiem i w sumie wzajemnie. Był silny, nie odzywał się niepotrzebnie i robił co trzeba, czasami rzucając jakiś luźny żart podczas kłótni najbardziej zagotowanych członków. Irytowało go jedynie mówienie takim okrężnym, niejednoznacznym językiem, przez który nigdy nie było wiadomo, o co dokładnie mu chodzi. Tobi to osoba, która przykleiła się do niego najbardziej, wszędzie mu towarzyszył i doprowadzał go do szału. Niejednokrotnie próbował go wykończyć, ale jego ataki nie przynosiły żadnego skutku. Jego celem jest znalezienie sposobu na pozbycie się tego, jak to mówi, wrzoda. Sasuke był świadomy tego, że nie jest to sam w sobie Madara, a Guru Guru, który jest przyczepiony do ciała zamaskowanego gościa, a czasem jest też po prostu pustą skorupą w ubranej masce Tobiego, żeby go szpiegować, z czym nawet się nie krył. Pain jeszcze nigdy bezpośrednio się do niego nie odezwał. Jeżeli chce powiedzieć coś o nim lub na jego temat, to zwraca się do Itachiego. Tak jakby on miał niczego nie rozumieć. Bardzo go to wkurza, przez co chce pokazać swoją przydatność dla organizacji i zostać doceniony przez lidera, którego ideały coraz bardziej podziwia. Za to Konan to osoba na pozór chłodna, ale na swój sposób stara się o niego dbać. Wydaje się inna niż wszyscy, bo jest po prostu ludzka, bez żadnych mrocznych skaz na charakterze, co w miejscu takim jak te jest najbardziej przerażające. Z jednej strony jest dla niego irytująca, bo to właśnie ona jest przeciwna jego jakiemukolwiek udziałowi w misjach i zagłębiania się w sprawy organizacji, ale jednocześnie czuje od niej ciepło i chęć jego ochrony przed czymś, czego jeszcze nie do końca rozumiał.
W wieku piętnastu lat Sasuke pod okiem dwójki Uchichów sprawnie posługiwał się już Sharinganem i kataną, którą sporo trenował w wolnym czasie z Kisame. W ciągu tych kilku lat wypełnił trochę misji, głównie w parze z Tobim. Zdarzały się też zadania z Deidarą, który ciągle się popisywał, przez co zdarzały się dodatkowe problemy, czy właśnie z Kisame, które były za to bardzo konkretne i przechodziły idealnie zgodnie z planem. Przyszedł w końcu czas, kiedy Pain wezwał Itachiego Sasuke, zwracając się kolejny raz do starszego z braci, co powoli młodszego doprowadzało do szału. Zlecił im on misję ostatecznego pozbycia się Orochimaru, jako iż ten według ich informacji jest u kresu wytrzymałości, jeszcze przed zmianą ciała. Wiedzieli już dawno, że przeżył ich pułapkę, kiedy zaatakował Konohę, wykańczając przy tym Hiruzena. Dzięki niedawnemu poświęceniu się Deidary, który bez pozwolenia stoczył śmiertelny pojedynek z Oro, dowiedzieli się, że jest obecnie mocno zdesperowany, żeby posiąść Sharingana. Na tyle mocno, że blisko współpracuje z Danzo. Po części odpowiedzialnym za wyciek informacji jest sam Kabuto, bo ci celowo chcą zwabić Akatsuki w pułapkę, żeby ostatecznie dostać w łapki jedno z ciał Uchichów. I Akatsuki i Oro byli świadomi tego, że każdy wie, o co chodzi. Jednak konfrontacja była nieunikniona. Obie strony nie mogły już odpuścić. Wężowy mistrz dobrze wiedział, że niedawno życia stracili Kakuzu, Hidan i Sasori. Do tego sam wyeliminował Deidarę, a na domiar tego cała reszta jest zajęta łapaniem Jinchurikich. Wiedział też o istnieniu Tobiego po ostatniej walce, kiedy ten zaskoczył go, ucinając mu głowę. Dlatego też widział sporą szansę w tym, że któryś z nich trzech się tutaj pojawi. Pain nie miał z tym żadnego problemu i pewny siebie wysłał tam Sasuke i Itachiego. Podczas drogi do wskazanej kryjówki Itachi rozpoczął z bratem rozmowę. Ogólnie zawsze dużo rozmawiali, ale, ale tym razem Sasuke wyczuł, że Itachi mówi mu to wszystko w jakimś określonym celu. Zapytał go, co sądzi o planie Paina, który zakłada stworzenie broni z dziesięcioogoniastego, żeby za jej pomocą kontrolować świat i zakończyć ciągłe konflikty. Ten odpowiedział, że jest oddany sprawie i jest to według niego jedyny możliwy sposób, żeby w końcu coś się zmieniło. Nie wierzył w żadne rozmowy pokojowe, bo takowe nie udały się też przykładowo z jego klanem, a wśród ludzi zawsze w końcu znajdzie się u władzy ten, który będzie chciał więcej. Według Sasuke ludzie są zachłanni, są jak świnie w korycie, którym ciągle mało. To szczury, bo jeżeli zacznie palić im się grunt pod nogami, to patrzą jedynie na siebie, doprowadzając do jeszcze gorszych rzeczy dla ogółu. Dlatego jedna odpowiednia osoba, która to kontroluje, to jedyne wyjście. Itachi na to nie odpowiedział i zdawało się, że nad czymś myśli. Wkrótce dotarli do kryjówki Orochimaru. Na miejscu było pusto, puste korytarze, wolne przestrzenie, dopóki nie spostrzegli małego węża, który jakby próbował ich gdzieś naprowadzić. Itachi wtedy spojrzał na Sasuke, uaktywnił Sharingana i powiedział, że od teraz muszą zachować pełną czujność. W końcu dotarli do pomieszczenia oświetlonego pochodniami, gdzie stał Orochimaru, wcale nie kryjąc się, że na nich czekał, a wręcz przeciwnie, był uśmiechnięty po uszy. Po chwili zza ciemnego kąta wyszedł też Danzo, a Kabuto obserwował wszystko z odpowiedniej odległości. Wężowy mistrz był pewny swego, niedoświadczony Sasuke zajmie się Danzo, a on wyjdzie naprzeciw Itachiemu w ewentualnej asyście Kabuto. Po ostatnim razie w końcu nauczył się, żeby mieć sporo respektu do genjutsu, dlatego po prostu zamknął oczy i ruszył na starszego z braci. Walka zdawała się być na takim początkowym etapie, gdzie jeszcze nikt z uczestników nie wyciąga asów z rękawa. Po chwili jednak Itachi uznał, że nie ma co ryzykować. Jego wytrzymałość w tych latach jest już na bardzo niskim poziomie, dlatego zakończy to szybko i włączy najwyższy bieg. Nie mógł odpalić tutaj Susanoo, bo po pierwsze znajdowali się w grocie z niskim stropem, a po drugie używanie dużej ilości czakry w tym momencie kłóciły się z jego dalszymi planami.
Zerkał też ciągle okiem na walkę Sasuke z Danzo, gdzie jego brat z oczami nienawiści za swój klan próbuje go rozszarpać za pomocą katany. Itachi po krótkiej chwili większego starania przyparł Orochimaru do muru, a ten otworzył oczy. Wydawało mu się to dość dziwne, ale wiedział, że nie jest to klon, dlatego natychmiast użył Tsukuyomi. To okazało się całkiem sprawną zasadzką. Tym, którego Itachi złapał w potężne genjutsu, był Danzo, a tym, który walczył od początku Sasuke, był Orochimaru. Zwykła technika podmiany wyglądu okazała się być tutaj bardzo przydatna. Ku zdziwieniu Itachiego po torturach w Tsukuyomi, Danzo pojawił się cały i zdrowy w innym miejscu. Minęła chwilka, póki ten zorientował się, że Danzo posiada ukryte Izanami, a ten moment wykorzystał Orochimaru, aby przenieść Sasuke do swojego wymiaru i próbować przejąć jego ciało. Ten kolejny raz wielce się zaskoczył, bo mimo tego, że tym razem doceniał Sharingana i obmyślił plan, to nadal, nawet we własnym wymiarze, to dojutsu okazało się być niepokonane. Szczególnie jeżeli moc zrodzona ze zła jest w posiadaniu kogoś tak obecnie przepełnionego żalem i nienawiścią do ludzi jak Sasuke. Wężowy mistrz po raz kolejny został pokonany, a Kabuto z niedowierzaniem po chwili dezorientacji uciekł. Został Danzo, którego Itachi dla oszczędności sił zostawił dla brata. Wyjaśnił mu podczas walki, na czym polega jego technika i ostrzegał, żeby go nie zabijał. Ten jednak nie potrafił się powstrzymać i koniec końców chciał wykończyć głównego zamieszanego w wybiciu Uchichów. Danzo postanowił się wysadzić, co poprzez genjutsu przerwał z oddali Itachi, a wtedy Sasuke wbrew jego życzeniu go wykończył. Wtedy na miejscu tuż obok ciała za pomocą Kamui pojawia się Tobi, ironicznie klaskając im udanej roboty. Następnie wciągnął ciało Danzo za pomocą swojego dojutsu i powiedział, że Pain rusza na Konohę, a oni po odpoczynku zaraz dostaną nowe rozkazy. Zmartwiony Itachi zostawił to bez komentarza, a Tobi zniknął. Wtedy powiedział do Sasuke, że muszą natychmiast gdzieś ruszać. Dotarli w końcu do wioski liścia, gdzie w ciemnych płaszczach przechadzali się po ulicach. Itachi chciał pokazać swojemu bratu życie w wiosce, jej przyszłość, niewinnych ludzi, cywili, shinobi walczących za sprawę i przyszłość, czyli tych najmłodszych. Ale kolejny raz bez zbędnego komentarza. Sasuke miał dość zwiędłą minę, ponieważ to pierwszy raz od niespełna dziesięciu lat, kiedy widzi wioskę. Zapamiętał ją dużo bardziej ponurą i nienawistną, a okazuje się, że to wszystko zwykli ludzie, którzy nie wyglądają na zbyt konfliktowych. Następnie starszy brat kazał im się ukryć na obrzeżach wioski, nad drzewem i obserwować. Niedługo potem nadleciał Pain, doszczętnie niszcząc Konohę. Itachi mimo tego, że bardzo chciał zareagować, wiedział, że w obecnym stanie nie ma szans przeciwko Painowi, a kiedy mu się postawi, życie może stracić również jego brat. Cała akcja miała na celu pokazać, że warto wierzyć w ludzi i większość z nich potrafi się zjednoczyć oraz wyzbyć egoizmu. Cała ta sytuacja była idealnym odzwierciedleniem tego, czemu Sasuke ciągle zaprzeczał. Ludzie ginęli jeden za drugim, nie chcąc sprzedać informacji o Naruto, którego Uchiha ledwo pamięta. Wtedy zjawił się on. Najpierw pokonując główne ciało Paina, następnie sprawił, że wszyscy w wiosce powstali z martwych. Ta determinacja i poświęcenie była szokiem dla Sasuke i zaimponowała również Itachiemu. To, co tutaj się stało, przekroczyło jego wyobrażenia, a Sasuke miał w głowie totalny mętlik i jeszcze więcej pytań niż odpowiedzi. Starszy z braci jednak osiągnął to, czego chciał, czyli pokazał mu, że droga Paina nie jest tą jedyną słuszną, dając mu do myślenia, żeby otworzył sobie wiele ścieżek wyboru.
Po porażce Paina Obito wiedział, że to czas, aby wykonać swój ruch. Od zawsze obserwował Itachiego i dobrze wiedział, że jego ciało z jakiegoś powodu słabnie, a walka z Orochimaru i Danzo tylko tego dowiodła. Postanowił, że Sasuke i Kisame pójdą po ośmiogoniastego i taki wydał rozkaz, a on w tym czasie pozbędzie się Itachiego. Posiada on również niezużyte Kotoamatsukami z ciała Danzo, które zamierza użyć po wszystkim na młodego Uchiha, żeby zrobić z niego swojego pionka. Itachi to wszystko przewidział. Wiedział, że Obito w odpowiednim czasie będzie chciał się go pozbyć. Wiedział też o Kotoamatsukami, o tym, że go obserwował, więc ten ostatnimi czasy udawał wiele bardziej osłabionego niż jest w rzeczywistości, aby fake Madara w końcu się na tę walkę zdecydował. Kiedy już przyszło co do czego, z początku rozmawiali o różnicy w swoich poglądach, już bez żadnych ogródek, a Obito, jak ma to w zwyczaju, wyjawił mu w końcu swój prawdziwy plan oraz o planach wobec Sasuke. W końcu zaczęła się walka. Itachi po użyciu Tsukuyomi na Danzo nie był w pełni sił, ale nadal ruszał się lepiej niż Obito przewidywał. Zdawałoby się, jakby chciał on przedłużać walkę. Tobi wiedział, że coś jest tutaj nie tak. Jego ataki w żadnym stopniu nie miały na celu go wyeliminować, przez co nie mógł skupić się na pojedynku. Zamiast tego zastanawiał się, dlaczego ten skupiony jest tylko na obronie i dlaczego jego ataki mają na celu jedynie niwelowanie jego. Obito w końcu czuł, że Itachi słabnie, dlatego był bardzo ostrożny, sądząc, że próbuje on go złapać w jakąś ostateczną pułapkę. Jednak po czasie mocny, ale za to nie jakoś bardzo szkodliwy cios dotarł do Itachiego, a ten osunął się na ziemię. Wygląda na to, że był to limit jego ciała przez wyniszczającą go chorobę. Obito nie potrafił się cieszyć ani do końca uwierzyć, że to już koniec. Coś mu tutaj nie pasowało, było zbyt prosto. Aż w końcu popatrzył na bok przez wejście do swojej kryjówki, a tam stał roztargniony Sasuke, który przyglądał się ostatnim chwilom swojego brata. Okazuje się, że Itachi wcześniej powiedział Sasuke, że razem po śmierci Paina opuszczą Akatsuki, dlatego nakazał mu użycie klona, który ruszy z Kisame, a o ustalonym czasie ma przyjść do tej kryjówki, gdzie będzie na niego czekał. Wtedy powie mu co dalej. Widok tego to był moment, kiedy jego rozgoryczenie sięgnął limit. Wtedy przebudził Double Mangekyo Sharingana. Obito mimo tego, iż był wytrzymały dzięki komórkom Hashiramy, to w jakiś sposób odczuł ten pojedynek. Wtedy zrozumiał, że celem Itachiego było nie tylko wymęczenie go, ale też śmierć sama w sobie, żeby ujrzał ją Sasuke, aby ten przebudził swojego Mangekyo Sharingana. Wiedział, że ta siła pozwoli pokonać mu fake Madary, który zagraża przyszłości świata. Nie mylił się, bo młody Uchiha natychmiast rzucił się na Obito. Ten nie chciał długo czekać i po kilku przeniknięciach ciosów kataną oderwał część swojej maski, używając Kotoamatsukami, rzucając genjutsu kompletnego posłuszeństwa. Ten jednak bardzo się zdziwił, kiedy zamiast swojego zamierzonego efektu z ciała Sasuke wyleciał kruk również z Kotoamatsukami. Wtedy powstała nieznana dotąd nikomu interakcja, dwie przeciwległe do siebie moce reagujące na siebie w jednym momencie. To kolejny krok w planie Itachiego. Oba dojutsu zostały zniszczone, a Obito, reagując na to pewnym siebie fake śmiechem, wycofał się za pomocą Kamui. Plan przemiany Sasuke okazał się trafiony idealnie. Najpierw dwie przeciwne siebie strony, które uczyły go jak żyć, czyli Itachi mówiący mu o zjednoczeniu, wspólnocie shinobi i współpracy oraz Obito mówiący o zemście i sprawiedliwości na wiosce. Do tego osoba, którą podziwiał, czyli Pain z planem rewolucji. Sasuke przed jego atakiem spojrzał na wioskę z perspektywy, której dotychczas nie znał. Pomyślał wtedy, że to, co przez całe życie mówił mu Itachi, ma jakieś swoje odzwierciedlenie, ale nie mógł wyzbyć się nienawiści do Konohy i systemu wiosek. Zmieniło się to dość mocno, kiedy zauważył reakcję mieszkańców na atak Paina. Ich pomoc, organizację, brak egoizmu, wspólnotę i wiarę. Heroiczna postawa Naruto pokazała mu, że nie wszystko jest czarno-białe, jak mówił mu Obito, a Pain tą porażką sam przyznał się do błędu. Mimo wszystko uraz do wioski nie mógł zniknąć od tak, więc to wszystko, o czym mówił mu zamaskowany gość, nadal ma swoje logiczne pokrycie. Jednak teraz jest inaczej. Itachi wiedział, że zostało mu mało życia. Manipulował swoimi siłami tak, żeby Obito był pewny, iż jest to właśnie czas, w którym bez problemu może się go pozbyć. Ale było inaczej. Starszy z braci miał w sobie wystarczająco dużo siły i woli, żeby przeczekać go do odpowiedniego momentu, w którym wróci wcześniej nakierowany przez niego Sasuke, aby zobaczył jego śmierć. Aktywował potężną moc i przerzucił całą swoją nienawiść na wspólnego wroga z wioską, czyli właśnie Fake Madarę. Przy okazji jednocześnie zniszczył moc, która jak uważał, nie powinna być w posiadaniu żadnej ze stron, czyli Kotoamatsukami. Teraz młody Uchiha jest zmuszony wrócić do wioski. Chce spotkać się z blond bohaterem Konohy, wykończyć Madarę i zobaczyć, jak to wszystko działa na własne oczy, a potem zadecyduje, co dalej. Wie, że z początku zostanie najpewniej pojmany, ale wiedział też, że ich wspólny wróg i nadciągające zagrożenie nie pozwoli im nie skorzystać z jego usług. Postanowił zaryzykować. W międzyczasie Kabuto wstrzykuje sobie D N A Orochimaru, stając się po części nim. Niedługo potem zawiera sojusz z Obito, który eliminuje Konan. Chwilę później zaczyna się wielka wojna shinobi i historia, która zostanie poprowadzona drogą, jaką wykreuje Black Zetsu, Madara, Hagoromo i Kaguya. Koniec końców Sasuke udaje się bez tak radykalnych i mocnych tortur psychicznych i fizycznych naprowadzić na drogę, którą wybrał sam przez pryzmat tego, co osobiście pokazał mu wychowujący go jego brat. Itachi osiągnął sukces.